Aby wyegzekwować posłuszeństwo wobec panów, systematycznie zaostrzano kary stosowane wobec chłopów. Piętnowano ich, garbowano plecy, okaleczano. Istniały też szubienice, symbol najsurowszego wymiaru kary. Śmierć za nieposłuszeństwo, ale także narzędzie zastraszania. Miały być przestrogą dla tych, którzy nie wyrabiali norm, nie nadążali za pracą, choć najczęściej byli już skrajnie wycieńczeni. W szlacheckich dworach jednym z najczęściej spotykanych przedmiotów były żelazne łańcuchy, kabaty, gościory i kuny. Nie były to dekoracje ani narzędzia gospodarskie. Były to narzędzia tortur, narzędzia łamania oporu chłopów za nieposłuszeństwo. Wymierzano od 20 do nawet 350 rózg. Obijano kijami do 200 uderzeń, często aż do utraty przytomności. Powód mógł być dowolny. Niewydajna praca, zły sposób wykonywania obowiązków, grymas pana, jego humor albo zwykła chęć pokazania władzy. Cokolwiek, co nie spodobało się panu dworskiemu, mogło skończyć się brutalną karą. To jest kanał Sedno Historii, a dziś opowiem wam o historii niewolnictwa w Polsce, o historii chłopów. Bo wbrew powszechnemu wyobrażeniu, niewolnictwo tak naprawdę istniało i to od bardzo dawna na ziemiach Polski. Już w czasach piastowskich Polska była znaczącym uczestnikiem handlu niewolnikami. Zwłaszcza na rynki bliskowschodnie, azjatyckie. Byli to głównie jeńcy wojenni, zdobycza wojenne, które po prostu sprzedawano dokładnie tak, jak robiono to w starożytności. Ten system niemal się nie zmienił. Co więcej, samo słowo chłop wywodzi się od dawnego słowiańskiego określenia niewolnik. Jeszcze pod koniec średniowiecza mianem tym określano jeńców oraz ubezwłasnowolnione służby. Rolnikiem natomiast był po prostu kmieć. We wczesnym średniowieczu był to zazwyczaj człowiek wolny. Ten stan rzeczy zmienił się radykalnie 7 stycznia 1520 roku, kiedy Zygmunt Stary wydał przywilej toruńsko-bydgoski. Dokument ten ustanawiał obowiązek darmowej pracy chłopa na rzecz pana przez co najmniej jeden dzień w tygodniu. Tak narodziła się pańszczyzna, system wyzysku, który z czasem przybrał formę, pełzającego niewolnictwa. Wcześniej chłopi płacili po prostu daniny. Głównie w naturze, było to zboże, zwierzęta, płody rolne, jajka. Była to renta odrobkowa, obejmująca maksymalnie kilkanaście dni pracy w roku. Zresztą rozwój ówczesnego rolnictwa nie pozwalał na więcej ani technologicznie, ani biologicznie. Sytuacja zmieniła się wraz z gwałtownym wzrostem opłacalności produkcji rolnej.
Rzeczpospolitą zaczęto nazywać spichlerzem Europy. To wywołało boom gospodarczy i ogromne zapotrzebowanie na siłę roboczą. A idealnym pracownikiem okazał się chłop. Nie trzeba było mu płacić, pracował za samą możliwość uprawiania ziemi, którą formalnie tak naprawdę nie posiadał jej, należała do pana. Tak naprawdę mit wolnej, tolerancyjnej Rzeczpospolitej pęka w tym miejscu jak bańka. W rzeczywistości istniał tu system niewolniczy. Chłop stawał się przedmiotem, częścią inwentarza, na równi ze zwierzętami, pługiem czy narzędziami. Im bardziej bogaciła się szlachta, tym silniejszy był ucisk. W drugiej połowie XVI wieku pańszczyzna wzrosła najpierw do 2, potem do 3 dni w tygodniu, a w XVII wieku sięgnęła nawet 5 dni. Folwarki potrzebowały rąk do pracy, a koszty utrzymania rzemieślników, najemników również przerzucano na chłopów. Chłopi pracowali za darmo, własnymi narzędziami, wykorzystując własne zwierzęta pociągowe. W zamian mogli jedynie użytkować ziemię, którą dzierżawili od pana. A panem mógł być każdy. Mógł być nim król, magnat, szlachcic czy kościół. W tej kwestii nie było wyjątków. Wszyscy traktowali chłopów tak samo. Z czasem uznano, że daniny są mniej opłacalne niż darmowa praca. Dlatego zastąpiono ją pełną pańszczyzną. Jak mawiali między sobą właściciele ziemscy, mój chłop i wszystko co ma, wszystko jest moje. Co ciekawe, przymus pańszczyzny zwiększano z każdym kolejnym pokoleniem chłopów. Regularnie przekraczano logiczną liczbę dni w tygodniu. Zdarzały się sytuacje, w których przymusowej pracy było 12, a nawet więcej dni roboczych w jednym tygodniu. Ale jak to jest możliwe w ogóle? Liczenie odbywało się według powierzchni ziemi, którą pan użyczał chłopu. Za każdy łan, czyli około 17 hektarów, wyznaczano normy pracy. Chłop półrolny, czyli taki, który posiadał pół łana, zobowiązany był do 4, 5, a czasem nawet 6 dni pańszczyzny w tygodniu. Jeśli jednak jego zagroda była większa, jednołanowa, wymiar pracy podwajał się. Dodatkowe dniówki narzucano również tym, którzy nie posiadali własnego inwentarza, czyli zwierząt pociągowych, pługów czy narzędzi rolnych. Tak zwana pańszczyzna piesza była uznawana za mniej wartościową, ale wykorzystywano ją powszechnie i bez skrupułów. Chłop pełnorolny, zwany zjednem, który posiadał jeden łan ziemi, ale nie miał własnego zaprzęgu, musiał pracować nawet 4 razy więcej niż chłop półrolny dysponujący zwierzętami.
System tak naprawdę był bezlitosny i celowo skonstruowany tak, by wycisnąć maksimum siły roboczej z chłopa. Szlachta stosowała również metodę tak zwanego wygnania na roboty. Polegało to na narzucaniu liczby osób, które musiały zostać skierowane do pracy na folwarku. Na przykład na Lubelszczyźnie zdarzały się przypadki, w których chłopom pełnorolnym, posiadającym jednołanowe gospodarstwa, nakazywano obrobić 32 dni pracy w jednym tygodniu. Oczywiście nie chodziło o jedną osobę. Do pracy zmuszano całą rodzinę, żonę, dzieci, parobków chłopa. Wszystkich, którzy mieszkali pod tym dachem, w którym mieszkał dany chłop. Wygnanie na roboty obejmowało całą chałupę. Często w domach chłopskich pozostawały wyłącznie małe dzieci, ale i one nie były oszczędzane. 4- i 5-letnie dzieciaczki już były wykorzystywane do pracy, na przykład na pasionkę. Pilnowały wtedy gęsi, kaczek, kur, z czasem większych zwierząt, jak na przykład bydło. W ogóle śmiertelność wśród dzieci chłopskich była ogromna, ale tak naprawdę dla rodziców większą tragedią bywała śmierć zwierząt gospodarskich niż dziecka. Dzieci nie miały wartości, były własnością pana, tak jak ich rodzice. Jak pisał katechizm o tajemnicach rządu polskiego z 1790 roku, chłop w Polsce ma tylko przymioty duszy i ciała, ale osoba jego nie jest człowiekiem. Typowy dzień chłopa zaczynał się o świcie, równo ze wschodem słońca musiał stawić się na folwarku. Pracował aż do zmroku. Czy przysługiwała mu przerwa? Latem do 2 godzin, zimą najwyżej godzina. Często jednak i tego nie postrzegano. Nie wolno było odpocząć, wyprostować pleców, ani napić się nawet wody bez zgody nadzorcy. Wszystko zależało od pana, ekonoma, od ludzi pilnujących porządku. Zdarzali się właściciele mniej okrutni, ale byli też tacy, którzy wykazywali się skrajną brutalnością i sadyzmem. W każdym systemie są ludzie i wilki, ale sam system był nieludzki. Już w XVI wieku chłop był w Polsce okrutnie ciemiężony. Postęp wyzysku następował powoli, pokoleniowo. Każde kolejne pokolenie było traktowane gorzej niż poprzednie. Nie działo się to w ciągu jednego dziesięciolecia. Nie. Trwało przez całe wieki. Stąd tak naprawdę bierze się ta pozorna tolerancja chłopów wobec własnego losu. Zgoda na niewolę. Innego świata po prostu nie znali.
Chłopi nie mogli też swobodnie opuszczać swoich gospodarstw. Statuty wiślicko-piotrkowskie Kazimierza Wielkiego z XIV wieku stanowiły, że chłopi nie mogą wyprowadzać się bez zgody pana i to tylko w liczbie dwóch kmieci rocznie, mówimy tu na przykład o Małopolsce. W Wielkopolsce natomiast prawo do wyprowadzki obowiązywało zaledwie jeden dzień w roku i to w Boże Narodzenie. Z biegiem czasu było już tylko gorzej. W 1496 roku Jan Olbracht ograniczył emigrację do jednego chłopa rocznie. W 1543 chłopów ostatecznie przywiązano do ziemi. Bez zgody pana nie mogli się ruszyć nigdzie. Jeszcze w 1817 roku w prasie pojawiły się artykuły gloryfikujące bicie chłopów. Cytuję: Bić ustawicznie, żeby mieć zeń cokolwiek użytecznego. Bić, bić, bić bez końca. Tak wyglądała mentalność epoki. Archiwa sądowe, które zachowały się do dziś, pełne są opisów brutalności wobec chłopów. Podając przykłady, chłopów ciągnięto na linach za szyję, raniono po twarzy i ciele, bito bez opamiętania. Tortury były codziennością, a wszystko to działo się w państwie, które lubiło nazywać siebie ostoją wolności. Pojawia się więc pytanie, czy chłopi się buntowali wobec takich okoliczności? Na zachodzie owszem, jak najbardziej. W Niemczech, Francji, na Węgrzech nawet dochodziło do wielkich buntów chłopskich już w średniowieczu. Były masowe, krwawe i otwarte. Tymczasem na ziemiach Rzeczpospolitej podobnych zrywów praktycznie nie było. Nie oznacza to jednak, że sytuacja chłopów była łagodniejsza. Wręcz przeciwnie. Sadyzm, brutalność i trzymanie chłopów krótko były tu zjawiskiem powszechnym. Być może właśnie ze strachu przed buntem. System opierał się na prewencyjnym terrorze. Za największe wystąpienie chłopskie często uznaje się powstanie Chmielnickiego, choć miało ono charakter znacznie szerszy, narodowy, religijny i społeczny niż tylko i wyłącznie chłopski. Natomiast klasycznym, typowym buntem chłopskim była rabacja galicyjska, brutalnie wykorzystana przez Austriaków do zdławienia powstania krakowskiego. Każdy taki zryw kończył się krwawymi represjami i żaden nie poprawiał realnie chłopskiego statusu. Strach pozostawał. Co ciekawe, o ile polskim panom taki system nie przeszkadzał, to już zagraniczni obserwatorzy, na przykład na Śląsku czy w Prusach, widzieli w tym przejaw skrajnej brutalizacji. W relacjach z epoki Podkreślano, że w Polsce wymierza się 100, a nawet więcej batów za najdrobniejsze przewinienie. Na zachodzie za ten sam czyn stosowano kary rzędu 20 uderzeń. Mówiono wprost o okrucieństwie lachów. Szczególnie tragiczny był los kobiet chłopskich. Były one powszechnie wykorzystywane przez panów, molestowane, gwałcone. Co więcej, takie praktyki bywały wręcz usprawiedliwiane przez szlachtę jako rzekome poprawianie rasy chłopskiej. Trudno o bardziej odczłowieczający sposób myślenia. Pierwsze głosy sprzeciwu pojawiły się jednak wcześnie. Już w XV wieku Jan z Ludziska, wykładowca Akademii Krakowskiej, porównywał los polskich kmieci do uciskanego ludu Izraela w Egipcie. Był to jednak głos odosobniony. System trwał dalej. Zmiany przyniosły dopiero zabory. Nie z powodu współczucia, lecz w wyniku reform administracyjnych. W Prusach w 1807 roku zniesiono poddaństwo osobiste, a w 1811 roku oficjalnie zlikwidowano pańszczyznę. W zaborze austriackim dopuszczono możliwość składania skarg na panów. I tylko w 1829 roku złożono ich ponad 200 tysięcy. Austria zniosła pańszczyznę w 1848 roku, a w Rosji natomiast odbyło się to w 1861. Tak naprawdę system nie znikł całkowicie. Istniały jeszcze tak zwane żelarki pańszczyźniane, taki relikt feudalizmu, który przetrwał aż do XX wieku. Żelarki to takie drobne, przymusowe powinności robocze, naturalne oczywiście, ciągnące się za gospodarstwami chłopskimi mimo formalnego zniesienia pańszczyzny. Często miały postać obowiązkowych robót sezonowych, darmowych dniówek, świadczeń na rzecz dworu lub gminy, zapisanych w starych jeszcze umowach, których chłopi nie byli w stanie po prostu podważyć. Wykorzystywano po prostu te akty prawne wobec nieświadomości chłopów. Była to taka pańszczyzna, ale pod inną nazwą. Taki cień niewolnictwa, który ciągnął się jeszcze dziesięciolecia, bo dopiero w 1931 roku żelarki pańszczyźniane zostały ostatecznie zniesione. Przez stulecia stanowili fundament państwa, jego gospodarki, bogactwa i siły elity, ale jednocześnie byli traktowani jak własność, jak narzędzia, jak inwentarz. Historia Rzeczpospolitej jako krainy wolności brzmi dumnie, ale tylko wtedy, gdy zapomni się o tych, którzy tej wolności nigdy tak naprawdę nie zaznali w pełni. Napisz, co o tym sądzisz, co o tym uważasz, czy faktycznie w Rzeczpospolitej było niewolnictwo. Ja już się z wami żegnam. Polub materiał, daj znać w komentarzu, co myślisz o tym temacie, jakie tematy chciałbyś jeszcze, bym poruszył. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.